Zaczęło się blisko 2 lata temu. Komisja Europejska opublikowała pewien bardzo ważny dokument – założenia gospodarki o obiegu zamkniętym. Wspomniane założenia były proste. Nasza cywilizacja marnuje surowce, które można wykorzystać ponownie.
Te sygnały o tym, że ropa nam się skończy za 40 bądź 60 lat, gaz mniej więcej za tyle samo, docierały już dawno. Oczywiście po drodze się pojawiały nowe odkrycia, gdzieś tam te terminy były przesuwane wielokrotnie, no ale powiedzmy, mamy świadomość, że z paliwami ciekłymi, gazowymi może być problem w przyszłości.
I taki problem już jest. Światowe złoża fosforu wyczerpią się za 150 lat.
W związku z tym pomysł zminimalizować wyrzucanie, składowanie, a maksymalnie odzyskać. Przy czym odzyskiwanie energii jest tutaj uważane za ten gorszy rodzaj odzysku niż odzyskiwanie surowców. Stąd zostało to podchwycone, że nie będziemy spalać, będziemy tylko odzyskiwać.
Polska zgodnie z rezolucją Unii Europejskiej idzie w kierunku zero waste odpadów, czyli w kierunku gospodarki obiegowej. My dzięki instalacji termicznego przekształcania odpadów komunalnych możemy mówić o odzysku energetycznym, który jest zapisany w ustawie. Natomiast dzięki budowie biokompostowni, którą też skończyliśmy, mówimy o odzysku surowcowym.
W Polsce dopiero zaczynamy gonić Zachód, ale tempo mamy bardzo dobre.
Jeżeli chodzi o spalarnię odpadów, do niedawna mieliśmy tylko jedną w Warszawie, niewielką instalację. Teraz budują się, 6 kolejnych się zbuduje, znaczy 4 już są zbudowane, dwa zakłady będą jeszcze w tym roku prawdopodobnie. Więc tak naprawdę w porównaniu do Europy Zachodniej jesteśmy na początku, natomiast wydaje mi się, że idziemy w dobrą stronę. Mamy te instalacje, które się budują lub te, które będą zbudowane w tym roku, to są najlepsze instalacje właściwie w Europie, najnowocześniejsza technologia.
Udało się wdrożyć całe spektrum technologii od prostych zakładów mechaniczno-biologicznego przetwarzania po skomplikowane, bo tak to trzeba nazwać, obiekty typu spalarnie odpadów, które są sporej wielkości fabrykami chemicznymi, bo tak trzeba do tego podejść.
Praktycy mówią, że prawdziwym wyzwaniem dla Polski będzie rok 2020 i konieczność wypracowania odzysku odpadów opakowaniowych na poziomie 50%.
To jest przede wszystkim potężna trudność dla gmin, bo to na gminy ten obowiązek został nałożony. I to jest to wyzwanie, które jest w tej chwili jak gdyby najważniejsze.
Warto jednak jest się starać, bo przykłady ze świata napawają optymizmem.
W miejscowości Hinwil w Szwajcarii Jest spalarnia. Miała dwie linie, dobudowano nową, dużą linię o wydajności dwa razy większej niż podwajającą wydajność tej spalarni. W sumie 200 tysięcy ton odpadów spalarnia przerabia. I tam zastosowano absolutnie rewolucyjny, innowacyjny system odbioru żużli popiołów i ich obróbki. Z 200 tysięcy ton w warunkach szwajcarskich powstaje około 40 tysięcy ton żużli popiołów i cała fabryka dorobiona, dobudowana odzyskiwania metali. Okazuje się, że odzyskiwanie metali z żużli popiołów to jest nowy kierunek, który dopiero się zaczyna rozwijać.
I wygląda na to, że to ma sens. Ekonomia cyrkularna zdaniem ekspertów może być początkiem prawdziwej rewolucji, być może nawet większej niż ta łupkowa.